Cześć, tu ponownie Ola i tym razem pokażę, jak stworzyć schemat pod odliczenie paliw w rewizorze. Ja dla przykładu stworzę schemat pod odliczenie paliwa 75, żeby dodać schemat, klikamy dodaj. Nazywamy sobie ten schemat, tak żeby było łatwo zapamiętać. Dodajemy nazwę kategorii. Tu pamiętamy o tym, że nazwa kategorii powinna być taka sama jak nazwa schematu importu. Klikamy OK. Zmieniamy sobie typ dokumentu na fakturę zakupu. Typ transakcji VAT, magazyn, rozliczenie VAT pozostawiamy jako dowolne. Wybieramy sobie rejestr księgowy. Datę dokumentu wybieramy jako datę wystawienia. Kategorię zmieniamy na z dokumentu źródłowego. Rodzaj dowodu pozostawiamy bez zmian. Opis, podtytuł dokumentu, data dekretacji wybieramy jako datę otrzymania, a datę operacji jako datę zakończenia dostawy. Zmieniamy sobie bilansowanie grup i całości dekretu na bilansowanie całości dekretu. Wybieramy tutaj z tej części przypadek szczególny PIT, odliczenie 75%. Oczywiście gdyby była 20, to wybieramy wtedy 20. No i zaczynamy dodawać sobie konta. Klikamy dodaj, na początek oczywiście konto pod rozrachunki z dostawcami, 210 w moim przypadku. Kartoteka dostawca, po stronie ma wartość brutto, treść, podtytuł dokumentu i klikamy OK. Następnie dodajemy sobie konta pod KUP i pod NKUP. Kwota, wartość podlegająca KUP, treść, podtytuł dokumentu i klikamy OK. Teraz pod NKUP 401 02, kwota, wartość niepodlegająca KUP, treść, podtytuł dokumentu i OK. No i to, co jeszcze musimy zrobić, to dodać konto pod VAT 221, 23. Oczywiście gdyby była jeszcze ósemka, to również musimy sobie takie konto wybrać i tutaj wybieramy wartość VAT do odliczenia, treść, podtytuł dokumentu i klikamy OK. I konta mamy dodane. Przechodzimy do zakładki VAT, zaznaczamy sobie import do ewidencji VAT, wybieramy odpowiednią ewidencję, wydatki kosztowe, odliczenie całkowite, cel zakupu mieszany, transakcja VAT z listy, data wpisu, data otrzymania, data magazynowa, data wystawienia jako data wystawienia, data zakończenia dostawy, data zakończenia dostawy, miesiąc odliczenia wybieramy bieżący według daty otrzymania. I to, co musimy jeszcze sobie tutaj zaznaczyć, kategoria oczywiście pozostaje z dokumentu źródłowego, natomiast wybieramy przypadek szczególny VAT, eksploatacja pojazdu z 50% odliczeniem. Opis ustawiamy na podtytuł dokumentu ponownie i w zakładce inne klikamy usuń mnemonik, tak jak przy poprzednim schemacie. I klikamy OK, nasz schemat pod odliczenie paliwa jest gotowy.